Epidemia niemal zmusiła nieprzekonanych lekarzy i pacjentów do stosowania tak zwanej recepty elektronicznej, inaczej mówiąc e-recepty. Wszystko to za sprawą zamknięcia dla pacjentów P O Z-ów i uruchomienia tak zwanych teleporad. Nagle okazało się, że można leczyć i diagnozować bez badania fizykalnego. A jak przyjęliśmy te zmiany? Arkadiusz Przybylski, zapraszam. Dzwoniąc do przychodni, dostawaliśmy czterocyfrowy kod PIN. Mogliśmy dostać jeden taki numer lub kilka. Wszystko zależało od ilości przepisanych leków, bo za jednym kodem PIN kryć się może maksymalnie pięć różnych leków. Musimy jednak pamiętać, że do wykupienia leków na podstawie kodu PIN niezbędny jest numer PESEL. Często o tym zapominamy. Aby przyspieszyć proces wydawania leków, najlepiej na jednej kartce spisać kody PIN wraz z numerem PESEL osoby, dla której są leki. Bardzo ułatwia nam to pracę. Kolejna kwestia, która często jest przyczyną nieporozumień, to wykupywanie poszczególnych leków w różnych aptekach. Oczywiście recepta nam na to pozwala, co jest niezwykle wygodne. Każdy lek można wykupić w innej aptece. Ale jeśli na jednej recepcie mamy na przykład trzy opakowania tego samego leku i wykupimy tylko jedno opakowanie, to po pozostałe dwa musimy wrócić do tej samej apteki, gdzie wykupiliśmy pierwsze opakowanie. Kiedy lekarz wystawi kolejną receptę na ten lek, to znów możemy wybrać aptekę, w której go wykupimy. Warto też sobie zapisać, do której apteki musimy wrócić, bo obecnie system w aptece nie umożliwia uzyskania informacji, gdzie pacjent rozpoczął realizację danej recepty. Jeśli zatem zapomnimy, w której aptece rozpoczęliśmy realizację, to będziemy mieli problem z uzyskaniem pozostałych leków. Leki recepturowe również mogą być przepisywane na e-recepcie. Po podaniu kodu PIN i PESEL-u aptekarz zobaczy skład leku i zablokuje receptę, aby nie mogła być zrealizowana w innej aptece. Otrzymamy odpowiedni kwit, z którym w wyznaczonym czasie musimy zgłosić się po odbiór leku. Ile czasu apteka ma na wykonanie leku? czterdzieści osiem godzin. A jeśli na recepcie znajduje się informacja, że lek jest pilnie potrzebny, to wtedy cztery godziny. Uwaga, na odbiór leku mamy sześć dni. Po tym czasie apteka preparat zutylizuje. Jak to mówią, lepiej nie chorować. Do zobaczenia.